Jeśli jesteś w związku z osobą, która jest uzależniona lub nadużywa alkoholu, a ty często się martwisz o partnera, próbujesz go ratować, kontrolować lub usprawiedliwiać, to w tym filmie wspólnie wykonamy prosty test, który pomoże ci sprawdzić, czy możesz mieć cechy osoby współuzależnionej. Przygotuj sobie kartkę, coś do pisania i odpowiadaj tak lub nie na kolejne pytania. Jeśli przy którymś z nich potrzebujesz więcej czasu na zastanowienie, zatrzymaj ten film, spokojnie pomyśl, a gdy będziesz gotowa, idź dalej. Po zakończeniu puli pytań podsumujemy wyniki i wspólnie zobaczymy, co mogą one oznaczać. Oczywiście test nie zastąpi profesjonalnej diagnozy u psychologa czy terapeuty, ale może być ważnym pierwszym krokiem do zrozumienia siebie, twoich emocji i wpływu uzależnienia bliskiej ci osoby na twoje życie. Zatem zaczynamy.
Czy często martwisz się o bliską ci osobę lub czujesz się odpowiedzialna za jej zachowanie?
Tak lub nie. Czy zachowanie kogoś bliskiego często wprawia cię w zakłopotanie? Czy czujesz się mniej wartościowa z powodu zachowania kogoś z bliskich? Czy często usiłujesz kontrolować członków rodziny lub inne bliskie osoby? Czy jesteś dumna z umiejętności kontrolowania swoich zachowań? Tak lub nie. Czy czujesz się winna lub odpowiedzialna za zachowania innych osób? Czy często brałaś na siebie obowiązki, które nie należały do ciebie? Czy zdarza ci się kłamać, żeby zatuszować czyjeś postępowanie? Czy często dbasz o innych, zaniedbując jednocześnie własne potrzeby? Czy boisz się porzucenia? Czy czujesz się w pełni sobą tylko w związku z innym człowiekiem? Czy często działasz pod wpływem trudnego do opanowania przymusu, na przykład objadasz się? Czy często czujesz się niepełnowartościowa lub niepewna siebie w relacjach z bliskimi? Czy twoje samopoczucie zależy od tego, jak traktuje cię ktoś bliski? Czy często czujesz się przygnębiona lub odczuwasz napięcie, gdy przeżywasz stres? Czy często martwisz się zachowaniem bliskiej osoby, zwłaszcza jeśli nadużywa alkoholu? Czy mimo cierpienia trudno ci odciąć się emocjonalnie od bliskiej osoby, której zachowanie cię rani? Czy grozisz lub straszysz, a później nie realizujesz swoich gróźb?
Czy podejmując swoje decyzje, bierzesz pod uwagę głównie to, jak zareaguje na nie bliska ci osoba? Czy masz skłonność do dokonywania skrajnych ocen? Czy często myślisz o tym, co w danej chwili robi bliska ci osoba? Czy zdarzają ci się trudne do opanowania wybuchy emocjonalne? Czy często popadasz w stany depresyjne?
Obniżonego nastroju.
Czy miewałaś myśli samobójcze? Czy często zdarzają ci się napady niepokoju? Czy byłaś kiedykolwiek ofiarą fizycznej lub seksualnej przemocy? Czy poszukujesz sposobów na to, aby bliska ci osoba przestała pić alkohol? Czy wymuszasz na bliskiej osobie obietnicę, że przestanie pić alkohol lub ograniczy kontakty związane z piciem? Czy miewasz czasami poczucie, że gdybyś postępowała inaczej, to bliska ci osoba zmieniłaby swoje zachowanie i na przykład przestałaby pić? Czy słyszałaś od kogokolwiek, że postępujesz nierozsądnie?
To już wszystkie pytania. Teraz podsumuj wszystkie odpowiedzi tak. Jeśli zdobyłaś 6 lub więcej odpowiedzi twierdzących, to znak, że możesz mieć cechy osoby współuzależnionej, czyli takiej, która żyje w silnym związku z osobą uzależnioną i podporządkowuje jej swoje życie, skupiając na niej całą swoją uwagę i biorąc na siebie niesłuszną odpowiedzialność za skutki jej choroby oraz zapominając o sobie, swoich potrzebach i emocjach. Jest duże prawdopodobieństwo, że potrzebne Ci jest wsparcie, rozmowa z terapeutą, grupą dla współuzależnionych lub kimś, komu po prostu ufasz.